Господи, помилуй.
Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, приими усердное моление наше, благослови благое намерение и дело рабов Твоих, еже благополучно начати, без препятия и всякого ко славе Твоей совершити, делателем благопоспеши, дела рук исправи, в совершении силою Пресвятаго Твоего Духа спешно произвести, сотвори. Твое бо есть еже миловати и спасати ны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови.
Молитвами Пречистыя Твоея Матери, святых славных и всехвальных апостол, иже во святых отца нашего Луки, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благий и человеколюбец.
Аминь. Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Божиим, учащим и учащимся, и всем зде молящимся, и сохрани их на многая лета.
Któryś z nich będzie biskupem, będziecie ich podśpiewać Błaga leta, ale na razie nie są. Więc ja chcę powiedzieć tak, że tak Bóg dał, że zaczyna świecić małe słońce w Bielsku Podlaskim. Z Bożą pomocą, w dniu dzisiejszym, wezwaniem Ducha Świętego rozpoczynamy nowe dzieło, dzieło związane z dzisiejszym dniem, można powiedzieć. To jest, dzisiaj rozpoczyna się nowy rok szkolny we wszystkich szkołach w naszym kraju i w tym dniu prawosławne środowisko Bielska Podlaskiego otwiera szkołę powszechną, który jest, no, jak zalążek, mam nadzieję, dużej szkoły, ale na to to potrzeba czasu. Natomiast dlatego powiedziałem, że na razie zaczyna świecić małe wschodzące słońce. I przy woli Bożej, mądrości ludzkiej, przy zrozumieniu wszystkich nas, i duchownych, i rodziców, i władz samorządowych, i kuratorium, to dzieło będzie się rozwijało. Głęboko w to wierzę, bo kiedy rozpoczynamy dzieło jakiekolwiek z Bogiem i w imieniu Bożym, zawsze tak jest. Ja chcę przede wszystkim wyrazić podziękowanie i uznanie dla Fundacji Prawosławnej i szefa tej fundacji, protojereja, tak jak tutaj nazwał go Mitrofornowo, bez tego nie może być protojerej, za to, że starał się. No i wszystkim, kto wspomagał, władzom samorządowym, na czele z burmistrzem i jeszcze starostą, tak, i jeszcze z kim tutaj jakieś macie wyższe władze, już nie ma więcej. Tak. Marszałek, tak, marszałka, tak, dziękuję bardzo, i kuratorium, pani kuratorium, tak, jest tutaj, bez waszej zgody nic by nie było. Za to wszystko wam dziękujemy. I rodzicom przede wszystkim dziękuję, że Jesteście śmiali, bo nic nie ma, a posyłacie. Ale zawsze tak jest. Zawsze zaczyna się od czegoś, od zera. I dlatego śmiałem powiedzieć, że to jest mało wschodzące słońce. My mamy już w Białymstoku przykład. Tam też rozpoczynało chyba 7, a dzisiaj jest już ponad 100, tak? Pani lepiej się orientuje, tak? I myślę, że ta dziatwa, która tu teraz jest w przedszkolu, już w przyszłym roku będziecie razem z tymi swoimi kolegami. A ci mali uczniowie dzisiejsi, to oni wyrośli tutaj w tym przedszkolu, tak? A no tak. Także bardzo dziękuję. I cieszę się, że takie coś jest. Im więcej będzie tego rodzaju ośrodków, tym będzie zdrowsze, głęboko wierzę, społeczeństwo, bowiem zadanie tej szkoły jest wychowanie w duchu mądrości Bożej, w duchu ewangelicznym.
Powiedzcie pani dyrektorce, żeby wpis przyjęła jeszcze Czeklina, bo ona nie
To jest najważniejsze. A tego światu zawsze brakuje. I was, uczniowie pierwszej klasy, pozdrawiam i życzę, żebyście tutaj bardzo dobrze czuli. A mam nadzieję, że tak będzie. Jest tutaj bardzo sympatyczna, miła pani dyrektor. Ona jest taką kwoką, a wy małymi kurczętami. I będziecie pod skrzydłami tej kwoki czuć się zawsze dobrze. Wiecie, co to jest kwoka? Nie wiecie, co to kwoka. To jest taka kura, która siedzi na jajkach i pod skrzydłami kury są jajka, później wyrastają takie małe kurczaki.
Zapytasz, czy on, czy...
Ona je ogrzewa. Tak samo i pani dyrektor, i każda nauczycielka, i nauczyciel także będą was otaczać swoją miłością i wam służyć. Bądźcie posłuszni, grzeczni bądźcie, kochajcie ich, żebyście zawsze mówili: kochana pani, kochany pan, panowie też są nauczyciele? Nie ma jeszcze, jeszcze będą, tak. No mamy nadzieję. I wszystkim serdecznie życzę radości, dużo radości z tego dzieła, które my dzisiaj rozpoczynamy. Dziekanowi, duchowieństwu tego miasta, no i wam, rodzice, i burmistrzowi także, i starostom, żebyście się także cieszyli, nie wstydzili. Mam nadzieję, że nie wstydzicie się, bo tutaj macie przykład z tego przedszkola. Też było mało, rozrosło się, że nie ma miejsca, gdzie wszystko było. I to jest też nasza radość i z tego się należy cieszyć. Także bardzo, bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam z nowym dziełem. I teraz chodźcie, malcy, i ja was pokropię wodą. Ja się zaraz przybiorę. No, pocałuję krzyż. No, tak. Niech wam Bóg pomaga. On, tak, chodź, dawaj głowę. Nie bój się.
O, tak. I pani dyrektor, chodź sobie tutaj dalej.
Nauczyciele już. Dzieciom.
Tak, taki jest u nas obyczaj. I proszę bardzo. Ja tylko rzucę to i przyjdę. Ten czas zacznę, dobrze?